Siup, dzień dobry, witam, cześć, kolejny odcinek z Aviassembly. Dzisiaj poznamy trochę bardziej mapę pustynną, bo mam wiele tutaj lotnisk, których jeszcze mi nie było, a tak konkretnie cztery. Ja podejrzewam, że jeszcze gdzieś tu będzie piąte. Więc lecimy, zwiedzamy, sprawdzamy, co tam można zrobić. Latam, latam tą maszyną sprzed kilku odcinków, bo ona, ona jest w porządku, bardzo taka e, ładnie lata, ładnie śmiga, tylko silniki dałem na przód, y, nie są już z tyłu. E, całkiem, całkiem w porządku, szybko się zbiera. Spalanie ma takie na sensownym poziomie. Myślę, że będziemy mogli sobie na luzie lecieć z lotniska do lotniska tak na szybko, no nie? I zobaczymy też, jakie zadania nam się odkryją, bo wydaje mi się, że będzie dużo różnych zadań jeszcze e, wymagających normalnych rzeczy, a nie takich na prędkość. E, więc trzeba, trzeba je zrobić po prostu, żeby sobie zarobić hajsu trochę, poodkładać i ewentualnie zrobić taką maszynę, która tutaj da radę ogarnąć całą resztę e, tych zleceń. No najbardziej myślę, że te karkołomne będą te, te prędkościowe, których trzeba się po prostu wyrobić w czasie, zanim się coś zepsuje, ale to na chillu. Na chillu poogarniamy, poogarniamy. Ja już tam mam jeden projekt takiego bardzo szybkiego samolotu, e, który sobie gdzieś tam robiłem, tworzyłem i może on będzie wystarczający. Trzy chemikalsy, dobra, fajnie, fajnie. Lecimy dalej. Tu mnie jeszcze nie było, ale polecimy tak troszeczkę dookoła, żeby sprawdzić jeszcze, co tutaj się kryje po tej stronie. Czy tu w ogóle coś jest? Bo wydaje mi się, że w tą stronę tu powinno być trochę jeszcze terenu, no nie? Powinno być, tak wygląda, że jest. Pytanie tylko, czy tam się w ogóle coś kryje. No nie bardzo, nie bardzo. Nie wygląda. Chociaż nie, to palma. No nie ma tam żadnego lotniska. Nie ma żadnego lotniska raczej. Śmigniemy tutaj. Zaparkujemy się, żeby odblokować. I lecimy dalej. Zobaczymy, co się będzie działo. Dobra. Tutaj to wygląda, jakby była jakaś budowa. Large explosion, okej. Okay. Oni też potrzebują leki. Dużo tych leków, bardzo dużo. Bardzo dużo różnych leków potrzebują, tak. Śmigamy! Ziu! No i ładnie. Dobra, tu nie byłem jeszcze. To sobie polecimy. Eee, I powoli, powoli, powoli będziemy dostarczać ładunki między różnymi tymi lotniskami. Na spokojnie, może uda się bez żadnych takich sprinterskich zadań, tylko takie, wiecie, chillowe bardziej. O, złom. Wziąłem go nawet, dobra. Trochę to było ryzykowne, to prawda, ale udało się. Udało się całkiem sprawnie to ogarnąć i wykręcimy sobie w tą stronę.
Ten samolot jest naprawdę spoko. W sensie całkiem spore ładunki wozi, bo aż dwieście. I nie wagi, tylko pojemności. <laughs> Ale to dużo, dużo. Dobra, mamy jakieś zleconka. Dobra, co można stąd zabrać? Stąd możemy tylko takie te... Jakieś chipy. Chipy, tylko że nikt nie potrzebuje tych chipów. No. Nikt nie, ten potrzebuje pięć chipów. No dobra. No dobra, ile te chipy? osiemdziesiąt. Ważą jeden, a osiemdziesiąt mają wielkości. Dużo bardzo. Bardzo dużo. Ale spoko, powinniśmy dać radę. Damy radę. Szybkie przeloty na chillku. No, raczej na luzie. Raczej na luzie. E, tylko czemu mi tu każe lecieć? E? Bez sensu. E, to chcę zrobić. To zadanie chcę. Tak, chcę chipy wozić po prostu. Dziwnie. Coś poklikałem chyba, albo robi... A, bo po kolei robi może inne zadania. Nie wiem. E, co by nie było. Przelecimy tutaj, ogarniemy te chipy na szybciutko, e, bo, bo nie jest daleko. E, I będziemy mieli to zadanko z głowy. Będzie ogarnięte. Turbo szybko. Tak trzeba żyć właśnie. Tak trzeba żyć. Dobra. I teraz od razu sobie sprawdzimy. O, trzy tysiące odłożone, bardzo dużo. Sprawdzimy sobie od razu. On ma e, chemi chemię tylko. Okej, tutaj jest siedem chemik. Dobra, to spróbujemy sobie je wziąć, tylko weźmiemy sobie restart na tym lotnisku. Tak. I weźmiemy rzeczywiście tą chemię, tylko zaznaczę sobie to lotnisko, bo mi zniknęło od razu. Tak, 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 tak. Dobra, trochę tego nabrałem. Czekaj, czy odleci? Odleci. To teraz pytanie, czy zdąży. Strasznie to jest daleko. I to też jest czasówka. No, niestety. Niestety to też jest czasówka. Połowa czasu zaraz będzie. Nie ma połowy odległości niestety, ale lecimy już dużo szybciej niż wcześniej, więc może się uda. Dobra, to już tu. To już tu, więc trzeba hamować, podchodzić do lądowania. Próbujemy, spróbujemy. Dawaj, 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 dawaj. No. No nie gadaj. Nie zdążyłem. No to nieźle. To nieźle. No powiem tak. Prawie się udało. Prawie się udało. Myślę, że kwestia drugiego przelotu. Ja tutaj trochę za wcześnie zacząłem hamować chyba. I później przestałem hamować po to, żeby dojechać jeszcze do lotniska i to mnie chyba zgubiło. Więc następnym razem po prostu zacznę hamować dużo później i powinno być git.
Powinno być w porządku. Ten samolot aż tak szybko nie lata, żeby się tak bardzo martwić chyba. Chyba aż tak bardzo szybko nie lata. No ale to kolejna czasówka jest. Dużo tych czasówek y, wychodzi na to, jest na, y, y, na, na tej pustyni. To mi się nie podoba osobiście. W sensie nie jestem fanem tych czasówek jakoś za specjalnie. Fajne jak się trafią raz na jakiś czas, ale tutaj to wygląda tak, jakby były... Co, co drugie lotnisko praktycznie ma jakąś czasówkę, więc to będzie bardzo wymagające. Niestety. Mhm. Dobra, dobra. Refuel i oczywiście... Dobra. Cyk, odlot, odlot. Dobra. Lecimy tam od razu. Tu. Git. Dawaj, pełna moc. Opadamy już, opadamy, żeby się bardziej rozpędzać, tak. Myślę, że damy radę. Już widać te kominy tam trzy. A to jest to lotnisko właśnie. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Wysuwamy podwozie. Obniżamy moc. I może, może się uda. Oj. Oj, teraz to przesadziłem, teraz za późno. Teraz było za późno. No ten, co mogę powiedzieć? Wprawy trzeba. <laughs> Wprawy trzeba troszeczkę, niestety. Też widzę, że tutaj też by mi załapało, jakbym się dobrze zatrzymał. Ile on jeszcze chce? Tylko jeden chyba. No cóż, to lecimy z jednym. Lecimy z jednym, trudno się mówi. Tak kurde, bardzo mało brakuje. Naprawdę bardzo mało brakuje. Muszę bardziej od prawej strony podlatywać, żeby e, e, mieć dłuższy czas na lądowanie. Będzie git, będzie spoko. Damy radę, co nie damy rady? Oczywiście, że damy radę. Kość, na luzie. Dobra, i tu już jestem. Jakoś w tą stronę dużo szybciej dolatuję, ale teraz w sumie tylko jeden chip wiozłem, to może dlatego. Może dlatego. Dobra, zrobione. trzysta końców, bardzo dużo końców. A, kasa się zgadza, trzy tysiące sześćset, bardzo ładnie. Dobra. E, I teraz tak. E, tyk, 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 tyk. Ja już zacząłem startować. E, w trakcie załadunku. No, dobra, i cyk. Cyk, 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 od razu. Niziutko latamy. Niziutko bardzo. Bo tutaj jest bardzo płasko, ja o tym zapominam, ale przecież tu jest mega strasznie płasko. W ogóle nie trzeba nic omijać. E, Okej, to jest chyba to podejście. Tak, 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 tak. To jest to podejście. Dawaj. No zatrzymaj się. Dobrze, idealnie. Jeszcze dwa potrzebują, ale my nie będziemy się tym bardzo martwić. Dużo kasy za to jest. Jejku, strasznie dużo kasy. Bardzo dużo kasy. Czemu się nie będziemy tym martwić? Temu, że możemy polecieć w inne miejsca jeszcze. Chociaż tutaj wszystko jest praktycznie... Chemikalia. Nie, no titanium? Skąd się bierze titanium? Stąd. Może titanium się nie psuje.
Titanium i e, L E D. Dobra, lecimy tu. Robimy te zadania. Te zadania robimy. E, to jest, to jest to. Zróbmy sobie nadwyżkę kasy. I może z tego samolotu uda się zrobić coś naprawdę szybkiego. Bo w sumie jakbym tutaj dorzucił jeszcze ze dwa takie silniki i do tego ze dwa spadochrony, to by nawet to to śmigało. Pytanie, czy skrzydła by wytrzymały, bo to są chyba te kiepskie skrzydła. Musiałbym je chyba podmienić na lepsze. Ewentualnie. Tak, żeby to śmigało jeszcze szybciej, ale nadal woziło bardzo dużo rzeczy, nie? Oj, trochę za mocno przywaliłem chyba. Troszeczkę tam. Nic wielkiego się nie stało. Nic wielkiego się nie stało. E, dobra. I tu mam zabrać to. Jedno tylko. Oj. To nieźle. To nieźle. No. To nieźle. Ok. Ok. Spróbujemy. Bardzo ciężki towar to to jest. No, nie jest daleko. E, ale po jednym, tak jak będę latał, to no chwilę mi zejdzie, nie? O nie, tu też trzeba tylko jeden. <laughs> Nieważne. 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 Dużo paliwka przepalam, ale też musiałem kółko niezłe zrobić. No. Dobra, podchodzimy do lądowania. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej. Jakoś się udało. I za ciężko jest na kółka. Kółka też trzeba by wymienić, wychodzi na to. Strasznie dużo rzeczy muszę pozmieniać w tym samolocie, żeby on dawał radę, naprawdę. Możemy teoretycznie coś popróbować, ale z drugiej strony... <laughs> Dobra, tego leda nie wezmę. No nic tam tutaj nie zostało takiego. Musimy po prostu mieć ultra szybką furę. A, tu jest jeden titanium. Dobra, to jak jeden titanium, to możemy lecieć. Możemy lecieć normalnie tego po ten titanium. Co mi tam? Czy to mnie wykręciło zupełnie nie w tą stronę? Chyba tak. Chyba tak. Ta, kompletnie nie w tą stronę. Stąd weźmiemy titanium i będziemy musieli je przetransportować aż tutaj. Okej. Powinno się udać, nie? Raczej powinno się udać, tak myślę. Już sobie przyhamujemy. No to strasznie blisko jest. To lotnisko jest bardzo małe. Ja myślę, że ono jest daleko, a ono jest blisko. Tak się wydaje. No. Wydaje się, że jest dalej, ono po prostu jest bardzo małe. Dobra. Okej. Dawaj tego titanium. Tu dwieście pięćdziesiąt będę potrzebował. Kurde, strasznie dużo. Możemy ładowność zwiększyć do dwustu pięćdziesięciu. Raczej bez większego problemu. Tak sądzę.
Eee, tylko że przydałaby się jeszcze prędkość tutaj, nie? <laughs> No, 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 no. Bo jak chodzi o te pięćdziesiąt ładowności, to pewnie przydałby się jeden przedział, góra dwa takie większe. Byłoby w miarę okej, nie? Byłoby w miarę okej. Pytanie tylko, jak to wpłynie na właściwości tego samolotu, bo tutaj strasznie dużo zmian trzeba zrobić, tak czy siak, wydaje mi się. Bo jeżeli chcę latać szybciej, no to muszę na pewno zmienić te skrzydła. Bo to są te takie kiepskie, pamiętam, one się rozpadały przy dwustu osiemdziesięciu chyba. To całkiem, całkiem szybko. O, tutaj koła już ledwo wytrzymują też. Bardzo często mi się świecą. To też by się przydało ogarnąć. Tam mi pokazuje na inną wyspę, że mam lecieć. Czemu? Co ty chcesz ode mnie, gościu? Co ty ode mnie chcesz? A? A tutaj trzy lodu potrzeba. To nieźle. To nieźle. Dobra, spróbujmy zrobić tą dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt z dużo lepszymi kołami. To najważniejsze, żeby koła były lepsze, bo już teraz się rozpadają. O, load limit dwadzieścia pięć. A tu load limit piętnaście. Dobra, weźmy te. Okej. Okej, load limit dwadzieścia pięć. Skrzydła lepsze mam jakby coś. dwadzieścia siły, te mają cztery tylko. Jejku. Dużo lepsze będą. Dużo lepsze, tylko że jak tutaj dam inne skrzydła, to będzie całkiem inaczej ten samolot wyglądał. No dobra. Dobra. Na pewno skrzydła i na pewno koła. I przydałoby się jeszcze dwieście pięćdziesiąt teoretycznie dorzucić. Znaczy pięćdziesiąt. Nie dwieście pięćdziesiąt. Okej. Okej, to wcale tak dużo nie pomogło. Wcale tak dużo to nie pomogło. Wychodzi na to. dwieście dwadzieścia, chyba że to bym wydłużył jeszcze. No to mamy dwieście dwadzieścia dziewięć. Nie jest dużo, dużo więcej. Oj, nie jest. Chyba że generalnie to bym troszeczkę pogrubił, nie? O, to lepiej w tył. Coś takiego. Tak. Cyk. dwieście czterdzieści dwa. No i nawet nie wygląda jakoś bardzo źle. Dobra. dwieście czterdzieści sześć. dwieście pięćdziesiąt jeden. Jest git. Jest nawet niezły kadłub chyba. Dragu jakoś dodatkowego nie zrobiłem w ogóle. Tu na dole jest na zielono, jest gituwa. Dobra. To teraz nowe skrzydła. To są te.
Czemu one się tyłem montują? Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czemu się tak robi. Coś tutaj jest na rzeczy, tylko jeszcze nie wiem co. Bardzo dziwnie się to robi. Bardzo dziwnie się to robi. Ale nie przejmujemy się tym wcale, bo możemy zrobić zwyczajnie tak. I będzie git. Będzie też git. Dobra, cyk. Nawet źle to nie wygląda. Naprawdę. Z tymi skrzydłami. Nawet całkiem w porządku. Dobra, i na tył skrzydła. piętnaście siły. To są chyba najmocniejsze, co? Tu są trzydziestki. Ojejku, jakie one są duże. Bardzo duże. Strasznie bardzo duże. Kurde, to to bym musiał wydłużyć? Coś takiego? Nawet bardziej. No ten ogon całkiem brzydko wygląda teraz. Ale chyba musi tak być. No co zrobisz, nie? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. I tu jedno na środek. Jedno na środek. Bardzo ładnie, bardzo spoko. Dziwnie wygląda teraz ten samolot. Ale chyba musi tak wyglądać, żeby to było cacy. Takich silników potrzebujemy dużo. Nie chcę tych wielkich brać, bo mi się nie podobają zwyczajnie. Dobra. I dałbym jeszcze tutaj dwa. Czy starczy mi teraz na koła? Nowe. trzysta kosztują. Nie, to luz. Dobra, tutaj. Jedno do tyłu. Myślę, że jedno starczy na tył. Tam nie jest bardzo ciężko. Eee, no i co? I pewnie dałoby się gdzieś walnąć jeszcze jeden bak. Taki duży. Raczej na chillu, nie? Gdzieś go tu upcham. Cyk. Fajnie. szesnaście paliwa. dwieście pięćdziesiąt pojemności. czterdzieści cztery kilo wagi. No nieźle. Bardzo dużo. Bardzo dużo wszystkiego się tu zrobiło. Zdecydowanie. No dobra, ale sprawdźmy to. Jak to to będzie lecieć teraz? Burka, burka. Wygląda, wygląda nieźle. Dość masywnie, bym powiedział. No. Podejrzanie. Podejrzanie masywnie wygląda. Okej. Okej, lecimy odebrać to. Stąd. Duże, duże rzeczy. I, i zawozimy je tu. Dobra, co się stało? Chyba za, za wąsko są... A czemu on się przechyla? A? Ło, kurde, jak on śmignął od razu. Za wąsko są koła z przodu i on się przechyla. Ale nie ma, nie ma tragedii. Lecimy. Kurde, jak to to śmiga. Ja cię. trzysta.
No. Nieźle pędzi. Teraz się trzeba wyhamować. Troszeczkę. Oj. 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 Dobra. Dobra. I teraz tak, będę potrzebował lecieć tutaj. Ja sobie wykręcę troszeczkę. Oj, słabo będzie z tym wykręcaniem. Koła są za wąsko. Nie wiedziałem, że to będzie aż taki duży problem. Nie spodziewałem się tego. Dobra, bo te zadanie chcę zrobić. No, okej. Dobra. Dobra. Dawaj mnie to. Pyk. Dobrze. Wystartujemy raczej bez problemu. Tak sądzę. Ej, nie to! Nie ten guzik! Dawaj do góry! Leć! No. Przód opada nieco. <laughs> Ale przy takim dociążeniu to się nie dziwię wcale. Nie, no dobra, śmignąłem mega szybko. Mega strasznie szybko, chociaż to bliskie lotniska są. Ja myślę, że te czasówki niektóre bym zrobił bez problemu tym samolotem. Problem jest z tymi kołami. Muszę je dać na silniki po prostu. No, dobra, dowiezione. Dowiezione, ale czemu on się przechyla w lewo? Czemu akurat w lewo? Wydawało mi się, że ja wszystko dałem symetrycznie. Nie wiem, czy to jest jakiś taki typowy błąd. Dostałem nowego questa tutaj. Dwa lidy, dwa titanium. No nieźle. E, musimy wrócić do bazy. Szybko zrobić coś z tymi kołami. Bo to jest ultra, ultra problematyczne. Damy je tu nawet. E, Okej, trochę będą odstawać. Troszeczkę tam. Nic takiego. Nic takiego. Dobra. Śmiga. Śmiga to to. Ciekawe ile, ile wykręci. No to trzysta się rozpędza. Z tym, że widać, że on się po prostu powoli rozpędza, nie? Myślę, że przez to, że jest taki ciężki. Tak, tak sądzę, że to chodzi o, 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 o tą wagę. Dobra. Weźmiemy sobie z tego lotniska te dwa chemikalia i postaramy się je dostarczyć tam. Może się uda. Zobaczymy. Wykręcę sobie tak ładnie tędy podejście. Te koła są zdecydowanie za wielkie do tego samolotu. Nie pasują. Muszą takie być, jak chcę wozić duże ładunki, ale nie pasują do tego samolotu. Tak yy, wizualnie, nie? Wizualnie paskudnie. Nie pasują. Dobra, cyk, jesteśmy. Jesteśmy, fajnie. Tutaj dwa razy chemię będziemy chcieli dostarczyć. Super szybciutko oczywiście. Dobra. Aha.
Dobra, już się rozpędzam. Tak. Powinno pójść lepiej niż ostatnim razem. Ale się zobaczy, bo mówię, on się powoli rozpędza dość. Niby śmiga, niby śmiga całkiem szybko, ale tam ta prędkość mu nie przychodzi bardzo łatwo, nie? Dobra, może to przez ten dziób, że mam ta, taki, a nie inny wybrany. Dobra, wyląduj. Git. No to na chillku, nie? Na chillku, naprawdę. To zrobione totalnie na chillku. Udało się, bardzo ładnie. Wydaje mi się, że ten samolot będzie sobie dawał radę z tymi zleceniami. Co tu jeszcze trzeba? trzy titanium i trzydzieści wody. Co? No po titanium to możemy śmignąć, nie? Ale wody? A tu co trzeba? Chemikalia. Trzy chemikalia. Nie zdążę, tutaj ledwo zdążyłem. No. Kurczę, może być nieźle, może być różnie, zobaczymy. Dobra, ale myślę, że w tym odcinku to będzie tyle. W tym tygodniu są troszeczkę krótkie odcinki, ale muszę sobie zrobić zapas na cały weekend, bo w weekend mnie nie będzie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć, cześć, pa, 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 pa.